Gdybyś miał wskazać największą aferę z tej edycji albo wtopę, to co by to było?
Największą aferą w tej edycji myślę, że były dwie takie troszkę większe dramy. Jedna miała miejsce na Fashion Weeku i faktycznie osoba, która była uczestnikiem tej dramy, zebrała troszkę za nią.
Czyli?
<laughs> Czyli Michalina faktycznie dosyć spory hejt przyjęła na siebie. Myślę, że nie do końca słusznie, bo tutaj musimy rozgraniczyć, że jednak to jest show. Jednak występuje tam też montaż, więc musimy pamiętać, że nie możemy oceniać do końca osoby przez pryzmat tego, co widzimy w telewizji. No i była też drama oczywiście ze mną, ale była dosyć krótka i myślę, że skończyła się bardzo dobrze.
Gdybyś mógł powiedzieć, jak ona wyglądała, dlaczego i czy cieszysz się? Rozumiem, że tak, że jednak rozeszło się po kościach.
Znaczy, drama nazwaliśmy ją aferą rankingową. Wyszła dosyć przypadkowo przez nieporozumienie w zasadzie i złą komunikację między stronami. Wyjaśniliśmy ją sobie bardzo szybko i w zasadzie po 2 godzinach wszyscy zapomnieliśmy o sprawie i wyjaśniliśmy, jak realnie sytuacja wyglądała. No ale jednak emocje, byliśmy na planie, nie mogliśmy do końca porozmawiać od razu. No i na setkach czy na tych wywiadach, które mieliśmy po zadaniach, kilka osób powiedziało, co myśli. No i w sumie im się nie dziwię, bo gdybym tak usłyszał i tak została mi przedstawiona sytuacja, sam bym tak zareagował.
Siema, tu Wiki. Jeżeli spodobał wam się wywiad, to subskrybujcie przeambitni.pl.